Kogo tam niesie?
To ja, Davis. Wybacz, że w tej godzinie, ale to bardzo ważne. Musisz gdzieś ze mną iść.
W środku nocy? Chcesz zostać pożarty przez jakieś bydle?
Błagam cię, to wyjątkowa sytuacja. Możesz mi przecież zaufać.
W porządku, daj mi chwilę.
Taylor! Przyprowadziłem go. Pokaż mu.
Wyrosło pierwszy raz od wielu lat. Pomyśl, ile kupcy będą gotowi dać za skręt z tak świeżego zioła. Ej, mówiłeś mi, że lubisz alchemię. Jak myślisz, dałbyś radę? No wiesz, podzielilibyśmy się zyskami. Stary, to jest nasza szansa.
No wiesz co? To wcale nie wygląda bezpiecznie, ani trochę. Nie wiem, czy te pieniądze są tego warte.
Stary, co ty gadasz? Popłyniesz, wyrwiesz i wrócisz. Przecież ty takie zioła zbierasz na okrągło. Mówiłeś, że zbijemy kiedyś razem fortunę. I co? Teraz tchórzysz?
Właśnie! Znów chcesz zaprzepaścić taką szansę?
Tak, ale ja robię lekarstwa, a nie narkotyki. I robię to w miejscach, o których wiem, że są bezpieczne. Ale skoro aż tak wam zależy na pieniądzach, spróbuję. Trzymajcie za mnie kciuki. Jak zobaczycie jakiegoś stwora, od razu krzyczcie.
O żeż ty! O, lepiej by nie wiedział.
Mam je wszystkie. Przyjdźcie jutro wieczorem.
Dobra, wiem, że nas nie zawiedziesz. To jak, gotowe?
To cholerne zielsko nie nadaje się do niczego. Przepraszam, chłopaki, a teraz wynoście się stąd. Już.
Come on over.